Orędzie czterysta pięćdziesiąte pierwsze Dongo, Como, ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Wspomnienie Niepokalanego Serca Maryi. Apostołowie ostatnich czasów. Dziś świętujecie liturgiczne wspomnienie mojego Niepokalanego Serca. To wasze święto, moi umiłowani i synowie mi poświęceni. Zostaliście przeze mnie wybrani i wezwani, by stanowić część mojego zwycięskiego zastępu. Jesteście częścią mojej własności. Mam w odniesieniu do was wielki plan. Plan ten został każdemu z was osobno ujawniony. Teraz musi się on ukazać Kościołowi i ludzkości w całej swej wspaniałości. To są czasy waszej dojrzałości i publicznego świadczenia. Ukażcie się wszystkim jako mnie poświęceni, jako apostołowie tych ostatnich czasów. Jako apostołowie ostatnich czasów powinniście odważnie głosić wszystkie prawdy wiary katolickiej, ogłaszać z mocą Ewangelię, zdecydowanie demaskować niebezpieczne herezje, które przybierają pozory prawdy, aby skuteczniej mylić umysły i oddalać wielką liczbę moich synów od prawdziwej wiary. Jako apostołowie ostatnich czasów powinniście z mocą małych przeciwstawiać się pełnej pychy sile wielkich i uczonych, którzy zwiedzeni przez fałszywą naukę i próżną chwałę porozdzierali Ewangelię Jezusa, proponując interpretację racjonalistyczną, ludzką i całkowicie fałszywą. Nadeszły przepowiedziane przez świętego Pawła czasy, w których wielu głosi fałszywe i obce nauki. I tak, podążając za bajkami, oddala się od prawdy Ewangelii. Jako apostołowie ostatnich czasów powinniście naśladować Jezusa, idąc drogą pogardy świata i samych siebie, drogą pokory, modlitwy, ubóstwa, ciszy, umartwienia, miłości, głębokiej jedności z Bogiem. Świat was nie uznaje ani nie docenia. Ci, którzy was otaczają, często opierają się wam, odsuwają na bok i prześladują was. To cierpienie jest jednak konieczne, żeby wasza misja przynosiła owoce. Jako apostołowie ostatnich czasów powinniście obecnie rozjaśnić ziemię światłością Chrystusa. Ujawniajcie się wszystkim jako moi synowie, ponieważ ja jestem zawsze z wami. Niech wiara będzie światłością oświetlającą was w tych dniach wielkiego odstępstwa i wielkiej ciemności.
W tych czasach powszechnej niewierności niech was spala jedynie gorliwość o chwałę mojego Syna Jezusa. Na was, apostołach ostatnich czasów, spoczywa obowiązek drugiej ewangelizacji, o którą tak bardzo prosi mój papież Jan Paweł drugi. Ewangelizujcie Kościół, który oddalił się od Ducha Chrystusowego i pozwolił się zwieść duchowi świata. Duch ten wniknął głęboko w Kościół i skaził go. Ewangelizujcie ludzkość, która ponownie popadła w pogaństwo po prawie dwóch tysiącach lat od pierwszego głoszenia Ewangelii. Ewangelizujcie wszystkich ludzi, którzy stali się ofiarami błędów, zła, grzechu i pozwalają się porwać przez gwałtowny wicher wszelkich fałszywych ideologii. Ewangelizujcie ludy i narody ziemi. Pogrążyły się one bowiem w mroku praktycznej negacji Boga i padają na twarz, oddając cześć przyjemności, pieniądzu, sile, pysze i nieczystości. Nadeszły wasze czasy. Formowałam was przez te lata, abyście mogli dać teraz odważne świadectwo wiernych uczniów Jezusa, aż do przelania krwi. Moje małe dzieci, kiedy w każdej części świata wszystkie dacie świadectwo apostołów ostatnich czasów, wtedy moje niepokalane serce odniesie swój największy tryumf.